Janku, to ty 30 lat masz, to już taki stary jesteś, stary.
Że jaki jestem? Dobra, kochani, troszeczkę się pośmialiśmy, a tak serio, age is just a number. You know what I mean. Mój wujek ma 72 lata, poszukiwacz i robi więcej pompek ode mnie. I no wiek to tylko cyferki. Każdy ma tyle lat, na ile się czuje. Ja w tym momencie czuję się formą, jakbym miał mniej więcej 20. Także dzięki za oglądanie tego urodzinowego odcinka. I co, widzimy się na live'ie jutro o 20. Trzymajcie się i do zobaczenia.